Zadanie piąte, strona 83. Wyznacz jednomian, przez który należy pomnożyć sumę algebraiczną. I tutaj mamy tą sumę algebraiczną, czyli minus 3xy dodać 6y, aby otrzymać podane wyrażenie. No i w podpunkcie A mamy 6x do potęgi trzeciej, odjąć 9x do potęgi drugiej y i dodać 18xy. No i teraz przez co należy pomnożyć to nasze wyrażenie tu u góry, żeby otrzymać to na dole. No to 2 razy ile to jest 6? 2 razy 3, no to mamy 3. X kwadrat razy ile to jest x do potęgi trzeciej razy x, koniec zadania. I teraz jak każdy z tych tutaj elementów przemnożymy, to otrzymamy jakiś element z tego dolnego. No już pokazaliśmy, że 2x kwadrat razy 3x to jest 6x do potęgi trzeciej. 3xy razy 3x to jest minus 3 razy 3 to jest minus 9. Tu dokładamy jedną potęgę do x. No i podobnie w trzecim podpunkcie. No to w trzecim tutaj elemencie, jednomianie, mamy minus 4x do potęgi czwartej, dodać 6x do potęgi trzeciej y i odjąć 12x do potęgi drugiej y. No i dowolny element, no też powiedzmy przyczepmy się do tego pierwszego. 2x do potęgi drugiej razy ile to jest minus 4x do potęgi czwartej. 2 razy minus 2 to jest minus 4, więc na pewno będzie minus 2. No i pytanie x w której potędze? Mamy x w kwadracie, to mamy w czwartej potędze, no to znaczy, że to musi być kwadrat, tak? No i teraz jak to pomnożymy przez minus 2x do potęgi drugiej, dostajemy 6x do potęgi trzeciej y, a jak 6y przemnożymy przez minus 2x kwadrat, to dostajemy ten trzeci element. Podpunkt C, 8x do potęgi trzeciej y minus 12x do potęgi drugiej, y do potęgi drugiej i dodać 24x y do potęgi drugiej. No i znów pierwszy, 2 razy ile to jest 8, 2 razy 4, x kwadrat razy ile to jest x do potęgi trzeciej razy x. I tu nie ma y, tu jest y w potędze pierwszej, to dopisujemy koniec zadania. I podpunkt D, minus 12 x do potęgi trzeciej, y do potęgi drugiej, dodać 18x kwadrat y do potęgi trzeciej i odjąć 36x y do potęgi trzeciej.
No i znów 2 razy ile to jest minus 12, 2 razy minus 6, x do potęgi drugiej razy ile to jest x do potęgi trzeciej razy x. I tutaj nie ma y, tu jest y do potęgi drugiej, więc przepisujemy i to jest koniec zadania. No co można jeszcze dopowiedzieć? No możemy tak naprawdę niekoniecznie tej dwójki się tu czepiać. Możemy ten element przemnożyć i spróbować otrzymać jakiś inny, ewentualnie ten, nie ma to znaczenia. Tak czy inaczej to musi zadziałać dla każdego elementu tutaj z dowolnego przykładu.